Witam serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem chciałabym pokazać Ci szybki i fajny, fajny sposób na uszycie opaski na włosy, opaski na głowę, która będzie ładna wizualnie, wygodna przede wszystkim i łatwa do uszycia. Wygląda ona w ten sposób, że jest to opaska zaplatana, która nie ma takiego grubego, niewygodnego szwu na środku czoła, a zarazem ma właśnie ten wygląd taki zaplatany, bardzo lubiany przez wiele osób. Powiem Ci, z jakiego materiału najlepiej ją uszyć oraz podpowiem, jak wyliczyć wymiary. W opisie pod filmem znajdziesz link do strony, gdzie umieszczę taki schemat, żeby było Ci łatwiej zapamiętać to, co będę dzisiaj mówić. Tam po prostu będzie można sobie wydrukować schematy do tej opaski i samemu zadecydować o wymiarach, jakie będą nam potrzebne. Ja przygotowałam dzisiaj dzianinę dresówkę z elastanem, ale równie dobrze można uszyć tą opaskę z jerseyu. I oczywiście czym bardziej elastyczna będzie nasza dzianina, tym bardziej trzeba będzie dobrać, jakby zmniejszyć jej obwód tej opaski w stosunku do głowy. Ponieważ ta dresówka, którą mam tutaj, ona jest elastyczna, ale w taki umiarkowany sposób, to ja wykorzystam tutaj sobie pomiar obwodu głowy i za chwilę powiem, jak tutaj wymierzę na materiale. Zmierzę swoją głowę dość ścisło, tak dokładnie tutaj przy ciele, nie będę podkładała palca pod spód i zobaczę, że moja głowa ma tutaj 54 cm. I kierując się tym obwodem głowy będę robiła wymiar opaski. I teraz tak, ponieważ ja chcę, żeby moja opaska tak dociskała mi do głowy, więc zastosuję jej obwód podczas krojenia równy obwodowi głowy, ale nie będę już dodawała dodatków na szwy. Tym samym zmniejszę nieco, około 2 cm, zmniejszę obwód mojej opaski w stosunku do głowy i będzie to według mnie wystarczające akurat przy tej dzianinie, wystarczająca różnica między obwodem głowy a obwodem opaski, żeby ona mi przylegała. Czyli podsumowując, obwód głowy mam 54, wykroję sobie opaskę o obwodzie 54 bez dodawania dodatków na szwy, potem będę zszywała centymetr od brzegu, czyli zmniejszę obwód opaski od około 2 cm.
I teraz oprócz tego, że muszę mieć obwód mojej opaski jakby w ten sposób, to jeszcze muszę ustalić, jaka będzie jej tutaj wysokość, szerokość tej opaski. Ja sobie tutaj tą pierwszą szyłam o szerokości 9 cm, ale to, czy my chcemy tutaj zrobić 9, 10, czy 8, czy 7, to zależy od naszych indywidualnych preferencji. Jak najbardziej sami możemy to sobie wybrać. Powiedzmy, że ja sobie zrobię taką samą, jak jest tutaj, czyli moja opaska będzie miała na szerokość 9 cm. I teraz co muszę zrobić? Najpierw sobie moją dzianinę dresową złożę na pół, znaczy nie na pół, tylko złożę sobie na krawędzi. To jest długość mojej dzianiny, tu jest brzeg fabryczny, to jest przebieg kolumienki. I złożę tyle, żeby tutaj właśnie w złożeniu, to jest złożenie mojej dzianiny, żeby było 27 cm, żeby mogła tu narysować. To jest 27 cm, więc sobie mazakiem znikającym odmierzę od tego złożenia 27, to jest połowa mojej obwodu głowy, czyli obwód głowy 54, a w połowie 27. I narysuję sobie kreskę. To jest moja właśnie obwód tej opaski. A tutaj, ponieważ brzeg jest bardzo równy i nie będę go wyrównywała, od dołu odmierzę sobie 2 razy po 9 cm to jest 18 i dodam jeszcze dodatek na szew 2 razy po 1 cm, czyli 18 plus 2, 20 cm. Czyli ja sobie, może lepiej będzie mi centymetrem zmierzyć, czyli tutaj odmierzam sobie 20 cm. A dokładne wymiary, schemat znajdziecie w opisie strony, w opisie na podanej stronie. I teraz wycinam. Wycinam moją opaskę. I teraz moja opaska jest po prostu prostokątem, który następnie będę sobie zszywała. Zacznę od zszycia mojej opaski w ten sposób, czyli składam ją wzdłuż dłuższej krawędzi na pół, prawa strona do prawej. Jeśli potrzebuję, to zepnę sobie szpilkami. Osoby początkujące mogą sobie właśnie pospinać, żeby ta krawędź się nie rozchodziła w żaden sposób. Ułatwi nam to pracę. Osoby, które już są wprawione, nie muszą tego nawet spinać, mogą to robić bezpośrednio pod maszyną, ale dla osób początkujących na pewno to jest warte te spięcie, warto to zrobić.
No i teraz będę zszywała za chwilę tutaj wzdłuż tej krawędzi i co jest ważne, że ja będę zszywała to ściegiem elastycznym. Moja opaska się musi rozciągać, tak? Ja nie mogę tego unieruchomić zwykłym, prostym ściegiem, bo podczas jej zakładania ona może mi popękać. Ja wybiorę sobie do zszywania ścieg prosty, ale S1, czyli stębnówkę tak zwaną elastyczną. Jeśli nie masz takiej stębnówki elastycznej, możesz zszyć sobie bardzo drobnym zygzakiem, który też zachowa trochę elastyczności. Ale osoby, które mają w maszynach ściegi elastyczne, tutaj ja pokażę u mnie na maszynie Silver Crest, którą będę szyła. Tutaj ustawiam sobie tak, pokrętło wyboru ściegu ustawię sobie na A, bo będę wybierała zwykły ścieg A, ale elastyczny, takim będę zszywała. Więc tutaj, ponieważ jest oznaczenie S1, a wybieram ten ścieg, muszę te pokrętło postawić sobie na S1. Wtedy długość ściegu już nie mogę ustawić, jest już stała, ustalona przez maszynę. Tutaj sobie ustawię igłę na środek, w pozycji środkowej. Pozycja igły jest około 7 mm od krawędzi stopki, więc mój zapas na szew będzie wynosił 7 mm. I takim ściegiem będę szyła. Nitkę mam założoną zwykłą, uniwersalną, o grubości 120, natomiast oczywiście igłę mam założoną jako igłę do dzianin jersey o grubości 80. No i teraz zaczynamy zszywanie. I teraz jeszcze co jest ważne, że zszywając tutaj muszę zostawić sobie w pewnym miejscu otwór na wywrócenie potem mojej opaski. Ja zostawię ten otwór tak właśnie tutaj potem będę zszywała, więc ten otwór zostawię sobie bliżej tutaj tego brzegu, który będę na końcu zszywać. O tutaj, jak to jest koniec mojej opaski, to dziś około 5-6 cm od brzegu sobie zostawię, tak? I ten mój otwór, który nie będę zaszywała, też ma około 5 cm. Czyli to jest miejsce, które nie będzie zaszyte. Czyli będę zaszywała odtąd dotąd, tu jest przerwa i odtąd do końca. Podkładam pod maszynę, krawędź stopki dotyka do krawędzi dzianiny, opuszczam stopkę, przytrzymuję na początku mojej nitki, żeby łatwiej było mi ruszyć maszyną. Maszyna zostaje włączona i oczywiście zaczynam od mocowania, naciskam na chwilę dźwignię cofania i jak mi maszyna ruszy swobodnie, puszczam. I teraz koncentruję się na tym, żeby prowadzić cały czas stopkę przy krawędzi, wypinać szpilki i nie utrudniam maszynie szycia, czyli w żaden sposób nie wstrzymuję, nie rozciągam, swobodnie maszyna zszywa mi krawędź.
Tutaj, gdzie się zaczyna mój otwór, mocuję. Podnoszę igłę, przesuwam, tutaj sobie podciągnę, żeby ominąć te miejsce, które ma nie być zeszyte i znów sobie tutaj przytrzymując nitkę idę dalej i zszywam do końca. Na końcu mego szycia znów mocuję. Mój tunel jest przeszyty. W kolejnym etapie muszę spróbować jakby wywrócić ten mój tunel na prawą stronę. W tym celu włożę i teraz tak, tutaj musicie zapamiętać, że tutaj jest otwór niezszyty. Ja go tutaj wyraźnie zaznaczę. Czyli biorę ten przeciwległy brzeg, gdzie nie ma tego otworu i wkładam go do środka w ten sposób, tak jakbym chciała go przepchnąć i wywrócić całkowicie na opaskę na drugą stronę. Czyli wkładam tutaj i w jakiś sobie sposób pomagam. To jest dość szeroko, więc ja bez problemu to przepchnę tutaj. Mogę sobie jakoś nożyczkami delikatnie, żeby nie uszkodzić, czy linijką, sobie po prostu tutaj o tak wepchnę tą końcówkę. O tak. I tutaj już ja zaczynam w pewnym momencie widzieć ten mój przepychany koniec, ale ja nie wyciągnę go teraz jakby do końca, tylko zostawię go w środku na chwilę. I wyrównam jakby te dwie krawędzie, żeby one w ten sposób. Czyli jest to tak włożone do środka, podobnie jak robimy to w kominie i na razie tak zostawiamy. I teraz zobaczcie, tu jest moje zszycie i tu jest moje zszycie. I teraz uwaga. Wyjmiemy sobie kawałek tego wewnętrznego brzegu i teraz jak mamy te zapasy na szwu w tym samym miejscu, to teraz ten zewnętrzny jest nieruchomy, natomiast ten wewnętrzny okręcamy dookoła w ten sposób, żeby zrobić pełny obrót w środku, ale żeby ten szew z powrotem wrócił nam na swoje miejsce. Czyli teraz znowu mamy szew dotyka do szwu, ale ta wewnętrzna część została przez nas skręcona i tak znowu tutaj sprowadzona do tego miejsca tego samego. Teraz w tej pozycji ja celuję sobie szew na szew, żeby było mi łatwiej szyć, to sobie robię na mijankę, czyli jeden zapas szwu układam na jedną stronę, drugi na drugą i przypinam szpilkami. Jak zwykle ja zawsze przypinam prostopadle, żeby było mi łatwiej. Upinam sobie tą krawędź po prostu, żeby ona mi się trzymała bez problemu. Upinam.
I teraz zszyję to pod maszyną. Żeby było mi łatwo szyć taki mały otwór, układam go w ten sposób, że ten otwór jest na górze, czyli w ten sposób, tak? O, tutaj go mam i mogę go przez to łatwo sobie odchylić w czasie szycia. Teraz oczywiście, ponieważ to są małe przestrzenie, w czasie szycia będę stopniowo, po prostu będę szyła małymi kawałkami, a w czasie szycia będę podsuwać małymi etapami i w ten sposób zszywać. Czyli zacznę sobie przed tym szwem, żeby nie zaczynać na grubym. Podkładam tak samo krawędź stopki, dotyka mi do krawędzi tutaj materiału. Odchylam sobie kawałek, który jest, będę szyła. Reszta odchylam ręką na bok. Jakoś tutaj może podsunę, żeby było lepiej widać. Zapas szwu oczywiście przytrzymuję i zaczynam szycie tym samym ściegiem, którym zszywałam sobie poprzednio. Wyjmuję szpilkę, żeby na nią nie najechać i pomalutku przeszywamy tyle, ile damy radę na przygotowanym odcinku. Dojeżdżam do kolejnej szpilki, wbijam igłę, żeby mi się nic nie przesunęło, przesuwam kolejny odcinek, prostując go i następny mały odcinek mogę sobie przeszyć. Szpilkę, która mi przeszkadza, ją wyjmę. Kolejna szpilka wyjmuję i kolejny odcinek prostuję i przeszywam. I tak do końca. Kiedy dojadę do miejsca już zszytego tutaj, zazębiam około centymetra i wtedy robię mocowanie. Wszystko mam zszyte. Obcinam zbędne nitki i teraz mój otwór jest w ten sposób zszyty. Teraz tutaj to wygląda w ten sposób, tak? To włożone jest do środka. Tutaj mamy otwór i teraz ten otwór służy nam do wywinięcia opaski na prawą stronę. Wywijamy sobie tutaj wszystko i tak naprawdę nasza opaska jest prawie skończona. I teraz zobacz, widać tutaj ten szew. Tutaj widać szew, który wymaga jeszcze zaszycia, więc bierzemy teraz igłę z nitką i za chwilę to sobie zaszyjemy. Do zaszycia tego otworu użyję ścieg ręczny, czyli potrzebna mi jest igła z nitką. Mam już nawleczoną igłę z nitką. Tutaj jest mój otwór, w tym miejscu się znajduje.
Łapię sobie ten otwór w ten sposób, że tą krawędź zagiętą do środka około 7 mm. Biorę między palce, szukam, gdzie jest początek mojego otworu, tutaj się znajduje. Wkładam igłę z nitką od spodu i wbijam ją w jakby włączenie między szwami i tym sposobem ukryję sobie supeł w środku. Wkładam go do środka i teraz, trzymając tak pomiędzy palcami, mam tutaj dwa zagięte krawędzie i będę wbijała moją nitkę na nasadzie, na szczycie tej krawędzi. Wbijam, wybijam przez jedną warstwę. Teraz jak jestem na tej krawędzi, przechodzę na kolejną krawędź. Wbijam, wybijam. Teraz z tej krawędzi przechodzę na kolejną, czyli tu, gdzie skończyłam, zaczynam na przeciwległej stronie i moje skoki między ściegami są około 3 mm. I tak przesuwam się, przechodząc z krawędzi na krawędź, trzymając właśnie tak między palcami, szyję przez całą długość mojego otworu. Zaraz zobaczę, tutaj się ten otwór kończy, gdzieś w tym miejscu. Ja tutaj oczywiście w międzyczasie będę to zaciskała, czyli o w ten sposób jak zaciskam, to mi się zbliżają te krawędzie do siebie i mój ścieg kryty staje się całkowicie niewidoczny. Więc jeszcze raz i cały ten odcinek musimy tak przeszyć. Tu dochodzę do końca mojego szycia, wbijam sobie bardzo blisko tutaj igłę miejsca, gdzie skończyłam, żeby zrobić taką małą pętelkę, taką małą pęteleczkę, przez którą 3 razy przekładam igłę z nitką, żeby zrobić takie zapętlenie. I teraz ściągam to wszystko ku dołowi, zaciskam. I zanim obetnę nitkę tutaj blisko brzegu, to włożę ją jeszcze tutaj przy samej tej końcówce i włożę tak jakby w głąb moją nitkę, wybiję sobie 4 cm dalej, chowam ten cały supełek i dopiero w tej odległości dalszej odcinam nitkę. Przez to moja końcówka jest dłuższa i nie ma ryzyka, że coś mi tutaj się wypruje. I teraz mój ścieg kryty jest całkowicie niewidoczny. I teraz warto sobie tak ułożyć opaskę, żeby ten szew, który zszywaliśmy, był w środku, tak jakby na środku. Ja proponuję jeszcze przeszyć tutaj przez ten szew, który się znajduje z tyłu, o tak w poprzek maszyną, tak żeby, oczywiście, że będziemy szyć po prawej stronie, tak pomiędzy tutaj tymi dwoma łączeniami, żeby to nie było widoczne i to jakby unieruchomi nam ten szew od lewej strony na środku, żeby on się nam w żaden sposób nie przesuwał. Ja już tutaj przestawię na zwykły ścieg A, czyli z S1 przekręcam na długość ściegu na trójeczkę i zamocuję, szyję tutaj w nasadzie szwu, tak jakby w cieniu tego szwu.
Przez co nie będzie mi się to przekręcało w czasie noszenia i będzie w stałym ułożeniu właśnie tak na środku. Spróbuję tą opaskę nałożyć na głowę, zobaczyć, jak będzie to wyglądało. Czy mi się to uda. Oczywiście każdy sobie to w jakiś indywidualny sposób tutaj ułoży, tak żeby to było estetyczne. Trzeba sobie tu chwilkę poświęcić i jakoś tą opaskę sobie umieścić. Dziękuję serdecznie za uwagę, za wspólne szycie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to oczywiście zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek, wtedy nie przegapisz żadnego kolejnego odcinka, a ja tymczasem zapraszam na kolejny czwartek, gdzie pokażę fajne następne jakieś sprawy szyciowe lub okołoszyciowe. Także do zobaczenia, cześć!